Tak, zdajemy sobie sprawę z tego, że <clears throat> wykonywanie takich działań inwestycyjnych przy szpitalu czy wokół szpitala nie jest problemem łatwym i zdajemy sobie sprawę z tego, że nie możemy zbyt długo czekać z rozpoczęciem tych prac. Chcemy dosłownie w pierwszych y, miesiącach, luty chyba marzec, jak pogoda pozwoli oczywiście w sensie warunków atmosferycznych, to chcemy, żeby to pilnie rozpocząć, bo nie chcemy mieć perturbacji związanych z końcem roku i tu pewnymi kłopotami wynikającymi z tej schetynówki. Oczywiście zasada jest prosta. Ten, który wygra przetarg na roboty wykonawcze budowlane, odpowiada również za cały wariant związany z objazdami, z organizacją ruchu przy tej inwestycji. Dlatego tu przedwcześnie, żeby takie szczegóły przedstawiać. Może pani dyrektor tu jeszcze parę zdań na ten temat.
Natomiast w porozumieniu jakby z inżynierem ruchu, w porozumieniu z projektantem i, i staramy się zrobić taką organizację objazdów, żeby dojazd do szpitala był albo z jednej, albo z drugiej strony. Na pewno nie obejdzie się bez jakichś większych objazdów ulicą Górczyńską, bo takie, takie, taka konieczność na pewno zajdzie. Natomiast y, definitywnie nie potrafię powiedzieć, będziemy wiedzieli to mniej więcej w okresie około miesiąca do dwóch miesięcy, nie jak to będzie wyglądało faktycznie i będzie to powiadamiane na pewno wszystkich z dużym, z dużym wyprzedzeniem miesięcznym.
Czyli raz będzie wjazd od Czartoryskiego, a, a w innym etapie od Wyszyńskiego, tak?
Tak, na pewno nie da się tego, tak, na pewno nie da się zrobić tych robót y, przy połówkowym zamknięciu drogi, przy y, jakichś tam innych, bo tam jest i uzbrojenie podziemne i bardzo dużo, musi być zamknięte y, całościowo ulica, tylko kwestia z której strony i gdzie i kiedy, nie?
Inaczej inny. Jeszcze mam takie pytanie do
Obecnej schetynówki w tym roku zamiast, zamiast miliarda złotych przeznaczono dwieście pięćdziesiąt milionów. To jest jedna czwarta tych schetynówek. Na całe województwo to jest dziesięć milionów sześćset tysięcy w podziale na drogi gminne i powiatowe. Także z tych pięciu milionów, które przypadły na drogi gminne, na całe województwo, dostaliśmy jak na razie te dwa miliony sto tysięcy. No to, to obrazuje jakby no, skalę problemów. Dofinansowanie otrzymały tylko trzy projekty.